Państwa bardzo serdecznie i z miłą chęcią zapraszam Was na moją recenzję oraz pierwsze wrażenie maski Lush. Może zacznijmy od tego, czym jest firma Lush. Firma Lush jest angielską firmą zajmującą się produkcją wyłącznie naturalnych kosmetyków. Wiedzieliście o tym? Filozofia marki opiera się na opracowaniu formuły zawierających wyłącznie roślinnego pochodzenia substancje z owoców, warzyw oraz naturalnych olejów produkowanych również przez firmę. Czyli tak naprawdę robią wszystko jak najbardziej naturalnie. Nie dodają absolutnie żadnych konserwantów do swoich kosmetyków, dlatego ich ym, ważność oraz przydatność do spożycia jest tak krótka, około dwóch do czterech tygodni, zależy co mamy, co mamy w składzie, zależy czy to są ich mydła, bombki czy yy, maski. Nie testują swoich produktów na zwierzętach, co myślę też jest ważne, bo aż ciarki przechodzą na samą myśl, myśl o tych wszystkich paskudnych testach. Nie wiem, jak jest z dystrybucją Lusha do Polski. Nie wiem, czy w Polsce Lush yy, chyba yy, sklepu jako takiego jeszcze nie ma, aczkolwiek mogę się mylić. Jeżeli się mylę, napiszcie na dole, lub jeżeli orientujecie się, jak jest z dostępnością Lusha w Polsce, również napiszcie na dole. Myślę, że przyda się to innym, którzy chcieliby ym, takie produkty również y, zakupić. Na pewno znajdziecie je na Allegro, na pewno znajdziecie je w sklepach online. Zamówić można również z Lusha, który po prostu robi nam wysyłkę zagraniczną. Wiadomo, zapłacimy wtedy drożej, bo wliczy się cena przesyłki, ale myślę, że, że warto, jeżeli jesteście ciekawi, jeżeli chcecie zobaczyć, jak te produkty działają, myślę, że można się pokusić i spróbować, tym bardziej, że produkty są jak najbardziej w stu procentach naturalne i myślę, że dobre dla nas i dla naszej skóry. Dzisiaj chciałabym przetestować maseczkę, która nazywa się Don't Look at Me, czyli nie patrz na mnie. Bardzo <laughs> mm, fajna nazwa, bardzo błyskotliwa nazwa, jeżeli chodzi o maseczkę do twarzy. Maseczka jest w kolorze takiego turkusu, pachnie bardzo owocowo. Maseczka ma być nawilżająco, liftingująca oraz poprawiająca koloryt skóry. Maseczka w swoim składzie ma cytrusy, świeżą organiczną cytrynę, grejpfruta, organiczne tofu, syrop ryżowy, biały ryż, mleko ryżowe, masło mamuru, teraz bardzo popularne i podobno super nawilżające, olej grejpfrutowy, neri olej oraz kolin. Maseczka jest, posiada bardzo bogatą, peelingującą strukturę. Jest taki raczej grubawy peeling. To peeling gruboziarnisty, lecz nie jest to peeling ostry, nie jest to peeling na zasadzie papieru ściernego, który będzie nam tą twarz y, ranił. Y, Dodam jeszcze jako ciekawostkę a propos samej firmy, że wszystkie te kosmetyki, wszystkie te kosmetyki, głównie maseczki, robione są ręcznie, posiadają nalepki ze składem, gdzie możemy zobaczyć dokładnie co i w jakich ilościach znajduje się w naszym produkcie oraz wizerunek osoby, która wykonała tą maseczkę dla nas, co uważam, że jest bardzo fajnym pomysłem i uważam, że od razu tak sprawia wrażenie takiego personalnego prezentu. Kupujemy sobie maseczkę i od razu widzimy, kto nam ją przygotował. Także uważam, że to jest bardzo fajne. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej i zobaczyć efekty, jakie dała maseczka na mojej twarzy, zostańcie ze mną. Prawda, że wyglądam uroczo? Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją oraz pierwszym wrażeniem na temat maseczki z Lusha Don't Look at Me. Maseczka wygląda w taki bardzo, bardzo niebieski, wręcz turkusowy ma kolorek i wygląda, jakby ktoś tam zmielił smerfa. Również takie było wrażenie, kiedy zobaczył mnie Rafał wychodzącą z łazienki. Było, o, czyś ty zjadła smerfa? Czyli tak, nawet mężczyzna potwierdza, że kolor jest jak ze zmielonego smerfa. Maseczka jest maseczką nawilżająco-peelingującą. Ma takie drobinki peelingujące, taki dosyć gruby peeling. Pachnie, mm, pachnie owocowo. Wygląda jak taki um, gruboziarnisty peeling. Jeżeli jesteście zainteresowani gruboziarnistym peelingiem, to właśnie tak to wygląda. <laughs> Mam też dziwne skojarzenie z taką kostką kiblową, bo w środku ma takie drobinki, właśnie jak te wszystkie takie kiblowe czyściki. Pachnie, pachnie owocowo.
Yy, przyjemnie pachnie. Nie jest to może jakiś, oj, prosto od Chanel wytwór, ale no nie jest też jakiś odrażający, odpychający. Ja mam taką malusieńką na razie y, próbkę, bo w Lushu jest y, tak fajnie, tak super, że idziecie, tam są rozłożone te wszystkie takim chlast na stół, przynajmniej u nas. Jest taki wielki stół i takim chlast łychą, jak takim, w takim więzieniu, taką michę ziemniaków, łychę ziemniaków. Yy, rozłożone różne maseczki, różne kolory, opisane jak one się nazywają, co one mają tam niby działać. I yy, jeżeli się nie używało tych maseczek wcześniej, to yy, się prosi o próbkę. Pani nakłada taki właśnie zamykany, zakręcany yy, pojemniczek. Nawet na kilka użyć spokojnie. No ja mam teraz całą buźkę wymadzianą, a zobaczcie, jakie jest małe yy, zużycie tego. Także spokojnie z trzy cztery razy będzie. Także takie próbeczki i te próbeczki są za darmo. Także jak widzieliście w jednym z moich hauli, ja wzięłam właśnie tą. Ta ma być ym, nawilżająca. Yy, I wzięłam jeszcze jakąś kawową, ale to się do niej przypniemy inną razem. Także teraz zajmiemy się maseczką smerfową. Yy, maseczkę trzymamy na buzi dziesięć piętnaście minut i zmywamy letnią wodą. Jako że ja jestem przeciwnikiem, jak już wcześniej wspominałam, ciepłej wody na buzi, także u mnie będzie zmyta zimną wodą. Tak? Zimną wodą, zimna woda bardziej pobudzi nam krążenie krwi pod skórą, co spowoduje, że nasza skóra stanie się bardziej napięta, bardziej jędrna, bardziej młoda. Także e, zmyję buźkę i wrócę do Was e, z moimi wrażeniami i Wam opowiem, coś się stało ze smerfową maseczką i czy smerfowa maseczka jest warta smerfowania. Także smerfuję do łazienki i zobaczymy się za chwilę. Jestem już z powrotem i uprzejmie Wam smerfuję, że rewelacja. Rewelacja na Bałtyku. Słuchajcie, buzia jest super gładka, milutka w dotyku, tak, taka, oj, taka, taka pupcia niemowlaka. Do tego ym, jest taki naturalny glow, taki naturalny ym, kolor. Pory są genialnie zwężone, nie widać w ogóle nic, wszystko pięknie wyczyszczone, wypeelingowane. Przy zmywaniu e, ona się bardzo, a wiecie co, no mogę się dotykać i dotykać. Bardzo ładnie peelingowała. Plus ten y, zapach y, taki owocowo-cytrynowy, y, plus, no wiecie co, no mogę się tak macać i macać i macać, naprawdę Buzia nabrała takiego zdrowego koloru i blasku. Normalnie aż, aż promienieje i aż... Ojej, <laughs> dawno nie miałam tak dobrej maseczki i jestem zadowolona. Nie narobiła jakiegoś strasznego syfu przy zmywaniu. Pięknie odchodziła tak od skóry chlub wodą i sobie ładnie spływała. Nie trzeba było trzeć, szorować. Czasami są maseczki, które tak przywierają do skóry i nie można ich w ogóle odczepić. Także y, pięknie schodzi, y, daje dobry efekt y, w sensie peelingu. Y, dogłębnie jest buzia wypeelingowana, buzia jest bardzo delikatna w dotyku, y, taka milusia, gładka. Cera naprawdę nabiera takiego y, naturalnego blasku i nie wiem jak, nie wiem, czy w przybliżeniu jesteście w stanie zobaczyć, ale buzia jest taka milutka, taka gąbczasta, taka skóra jest doskonale oczyszczona, delikatna w dotyku, gładka. Plus daje uczucie takiego fajnego napięcia. Po prostu perfekt. Będzie jedną z moich ulubionych masek na pewno. Na podsumowaniu już mojej opinii na temat maseczki. Maseczka jest naprawdę rewelacyjna i polecam ją z całego mojego serduszka. Jeżeli macie ochotę na porządny peeling, który nie zniszczy, nie zedrze waszej skóry, który doskonale ją nawilży, podniesie, ujędrni i zapewni poprawę kolorytu oraz doskonały glow, naprawdę maseczka jest warta zakupienia, warta przyjrzenia się. Tak jak już wspomniałam na samym początku, zawiera same naturalne składniki, naturalne oleje, także jest rewelacyjna ze względu na to, co zawiera w sobie, ze względu na cenę, bo do najdroższych nie należy, ze względu na to, że zrobiona jest dla nas ręcznie przez kogoś, nie jest to jakaś fabrykowa mieszanina różnych chemicznych substancji. Wszystko mamy naturalne, nie mamy tego testowanego na zwierzętach. No i mamy pewność, że te składniki doskonale nawilżą i odżywią naszą skórę. Jest to pierwsza maseczka, którą testowałam z Lusha i myślę, że nie ostatnia, że teraz przyjrzę im się dogłębniej i chętniej zacznę sięgać po ich produkty, bo tak naprawdę firmę Lush kojarzyłam do tej pory tylko z tymi bombami, bombkami do wanien. Natomiast ja nie jestem fanką kąpieli wannowych, wolę prysznic, więc omijałam ten sklep, że tak powiem, szerokim łukiem.
Natomiast jak dowiedziałam się, że robią oni również maseczki, maseczki składające się z substancji zupełnie naturalnych, roślinnych, owocowych, warzywnych i własnych olei, także zaciekawił mnie ten temat i postanowiłam go trochę zgłębić. Widzieliście, dzisiaj był mój pierwszy raz z maseczką Lush na twarzy. Maseczka jest rewelacyjna, jestem wciąż, wiecie co? Nie tyle, że dodała niesamowitego blasku mojej skórze, poprawiła również moje samopoczucie. Czuję się taka mm, podniecona samym faktem, że ta maseczka y, okazała się rewelacyjna. Nie wiem, czy też tak macie, że pokładacie nadzieję w jakimś produkcie, który okazuje się bublem i człowiek jest taki <laughs> niezadowolony. Natomiast tutaj y, miałam wysokie oczekiwania, bo skład jest rewelacyjny. No i dzisiaj też naczytałam w internecie, że dużo osób poleca i po zmyciu maseczki naprawdę czułam się świetnie, że, że jest coś, co znalazłam, co zostanie ze mną na dłużej oraz sama myśl, że jest w Lushu mnóstwo przeróżnych maseczek, które jeszcze czekają na wypróbowanie i mam nadzieję, że niedługo również wypróbuję kolejne. Podoba mi się to, że produkty Lusha dostępne są w darmowych próbkach w sklepie, więc możemy sobie taką maseczkę przetestować i jeżeli naprawdę będzie naszym faworytem, możemy sobie zakupić pełnowymiarowe opakowanie. Póki co ja na razie będę testować w dalszym ciągu tą maseczkę, którą mam. A czy zakupię pełne opakowanie? Myślę, że najpierw sięgnę po kolejne, żeby popróbować. Jeszcze wiele przede mną do odkrycia i mam nadzieję, że będziemy odkrywać świat Lusha razem. Jeżeli lubicie firmę Lush, kciuk do góry. Podoba Wam się fakt, że ich produkty są stricte naturalne, kciuk do góry. Ja jestem bardzo zadowolona i myślę, że będę częstym klientem. Ja jestem bardzo zadowolona, także wielki kciuk dla Lusha, wielki kciuk za maseczkę Don't Look at Me, która sprawiła mi bardzo dużo frajdy i radości dzisiejszego poranka. A teraz żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się cieplutko. Buziaki, pa!